Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochane dzieci, chociaż dzisiaj należałoby inaczej trochę przywitać, tak jak się wita w okresie wielkanocnym. Chrystus zmartwychwstał. I odpowiedź brzmi: prawdziwie zmartwychwstał, bo cieszymy się radością zmartwychwstania, tego, że Jezus Chrystus umarł, ale że przede wszystkim pokonał śmierć i zmartwychwstał. I dzisiaj przeżywamy już drugą niedzielę zmartwychwstania, drugą niedzielę wielkanocną, która nazywana jest w tradycji Niedzielą Białą, nazywana jest także od czasów Jana Pawła II Niedzielą Miłosierdzia. I w tą niedzielę czytamy Ewangelię o tym, jak Jezus się ukazał apostołom. Czytamy tak. Gdy nastał wieczór pierwszego dnia tygodnia, drzwi były zamknięte z powodu strachu przed Żydami. Tam, gdzie przebywali uczniowie, przyszedł Jezus, stanął pośrodku, powiedział: pokój wam. Kiedy to powiedział, pokazał im ręce i bok. Uczniowie uradowali się, że zobaczyli Pana. Wtedy Jezus znowu do nich powiedział: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Gdy to oznajmił, tchnął na nich i powiedział: weźmijcie Ducha Świętego, komu grzechy odpuścicie, są im odpuszczone, a komu zatrzymacie, są mu zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z 12, zwany Didymos, nie był z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie powiedzieli mu: widzieliśmy Pana. On jednak powiedział im: jeśli nie zobaczę na jego rękach śladu gwoździ i nie włożę palca w miejsce gwoździ i nie włożę rękę w jego bok, nie uwierzę. A po 8 dniach jego uczniowie znowu byli w domu, a z nimi Tomasz. Chociaż drzwi były zamknięte, Jezus przyszedł, stanął pośrodku i powiedział: pokój wam. Następnie oznajmił Tomaszowi: podnieś swój palec i zobacz moje ręce, podnieś swoją rękę i włóż w mój bok. I nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Wyznał mu Tomasz: Pan mój i Bóg mój. Jezus mu na to odpowiedział: uwierzyłeś, ponieważ mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. To jest Ewangelia, którą mamy na dzień dzisiejszy. No i opowiada o Tomaszu, który nie uwierzył swoim kolegom apostołom. Jak tą dzisiejszą Ewangelię, jak to dzisiejsze święto rozumieć, to, co zrobił dzisiaj Pan Jezus? Najpierw takie 3 ogłoszenia. Chciałbym, żebyście się je słuchali. Pierwsze ogłoszenie, takie z gazety. Grupa amerykańskich naukowców wynalazła niesłychanie twarde tworzywo sztuczne, które będzie można wykorzystać przy produkcji sprzętu sportowego, np. rowerów górskich. Nowoczesna i niezwykle tania produkcja sprawi, że już niedługo wysokiej klasy rower, kosztujący do tej pory ponad 1000 zł, będzie można nabyć za 100 zł. Pierwsze ogłoszenie. Drugie. Wczoraj w niewielkiej miejscowości pod Poznaniem wylądował statek kosmiczny z przedstawicielami obcej cywilizacji. Kosmici spotkali na drodze ucznia miejscowej szkoły podstawowej, od którego wzięli książkę do języka polskiego, obiecali wrócić za kilka dni.
I trzecie ogłoszenie. W Ministerstwie Oświaty rozważa się projekt przedłużenia wakacji. Jest już niemal pewny, że od przyszłego roku wakacje zaczną się w Dzień Dziecka, czyli 1 czerwca i będą trwały do połowy września. Projekt poparli dyrektorzy wszystkich szkół w Polsce. Pytanie, które z tych ogłoszeń jest nieprawdziwe? Myślę, że większość z Was natychmiast, jak to usłyszała, to zdała sobie sprawę, że na pewno nieprawdziwe jest to o wylądowaniu statku UFO. Chociaż fajne by też było to z tymi przedłużonymi feriami, z tymi przedłużonymi wakacjami, to też by było bardzo ciekawe. Takie trudno w to uwierzyć, no ale wiem, że najbardziej nieprawdopodobne jest to ogłoszenie z UFO. I moi drodzy, tak się czuł święty Tomasz. Kiedy mu jego koledzy apostołowie powiedzieli, że widzieli zmartwychwstałego Pana, to on im nie uwierzył, bo to wydawało się nieprawdopodobne. Wydawało się, że to jest nie do uwierzenia. Jak zmartwychwstał? Jak do tej pory nikt nie zmartwychwstał. Jak do tej pory nikt nie pokonał śmierci. A tu nagle się okazało, że jest ktoś taki. I kiedy przychodzi Jezus i za każdym razem, kiedy przychodzi, mówi do wszystkich uczniów: pokój wam. Czyli przynosi im pokój, mimo że i mówi o tym pokoju, mimo że to są uczniowie, którzy przecież uciekli spod krzyża, uciekli z ogrodu, nikogo nie było pod krzyżem poza Janem. Jak to rozumieć? Jak to rozumieć to podejście Jezusa? Jest taka stare opowiadanie, jak w pewnym królestwie umierał król i miał dwóch synów. I nie wiedział, którego wybrać na następcę. Podzielił królestwo na pół i powiedział, że przez rok mają rządzić każdy swoją połową. Po roku pierwszy syn zdał relację, że bardzo umocnił swoje królestwo, wybudował mocne zamki, ma silną armię, która sprawi, że ten kraj będzie bardzo bezpieczny, że nikt go nie będzie w stanie zaatakować, nikt nie będzie w stanie go pokonać, bo jest silne wojsko, silne umocnione miasta, silne umocnione wsie. Wtedy ojciec go zapytał, a skąd wziąłeś, synu, na to pieniądze? I syn odpowiedział, no podniosłem podatki, zwężyłem także obciążenie te, które wszyscy ludzie mają przynosić i zaopatrywać zamki, bo to wojsko musi jeść. Więc są większe podatki, więcej pieniędzy muszą odprowadzać do państwa i więcej także takich darów jak zboże czy zwierzęta muszą przekazywać do zamków. A ty, synu? A ten drugi syn mówi, a ja cały rok spędziłem na tym, żeby zwiedzać królestwo swoje. Chodziłem od miasta do miasta, zwiedzałem także wioski, żeby zobaczyć, jak żyją ludzie, żeby zobaczyć, w jakich warunkach żyją. No i widząc czasami biedę, nędzę i ubóstwo, stwierdziłem, że obiecałem im, że kiedy już będę królem, to na pewno obniżę podatki niektóre, zmniejszę rozmaite obciążenia materialne, żeby ludzie mieli za co żyć i z czego żyć.
I po chwili zastanowienia król mówi: ty, mój synu, będziesz królem. Czyli wybrał tego drugiego syna. A do tego pierwszego powiedział: ważne jest bezpieczeństwo, tylko jak obronisz państwo, kiedy nie będziesz miał kim walczyć? Trzeba najpierw zadbać o relacje z ludźmi, okazać im miłosierdzie, współczucie, życzliwość i wtedy zdobędziesz ich serca. I myślę, że dokładnie tak postąpił Pan Jezus, kiedy przyszedł do apostołów, tych, którzy się odwrócili od Niego, tych, którzy nie uwierzyli, że On zmartwychwstał, tych, którzy siedzieli przerażeni. Powiedział, że jeśli okaże im miłosierdzie, jeżeli okaże im trochę współczucia, jeżeli postawi się trochę w ich sytuacji, przyniesie im pokój, to to nasienie wyda owoc. I jak wiemy, wydało, bo od tych apostołów rozpoczął się Kościół. To jest myśl, myślę, na Niedzielę Miłosierdzia. Dobrego dnia z Panem Bogiem. Chrystus zmartwychwstał, czyli prawdziwie zmartwychwstał.